I co to znaczy dziś prawda? Rzecz niemożliwa. Spróbuj ją tylko wypowiedzieć. Usłyszy ciebie i sama zaczyna od ciebie uciekać galopem. Jeszcze zanim ludzie ciebie usłyszą i zastrzelą za nią. Prawda ma długie nogi w odróżnieniu od kłamstwa. Dlatego ucieka szybko, działa instynktownie i wie, co robi. Zostawiając ciebie okrakiem na kłamstwie, gdyż kłamstwo to jest życie.
To słowa Józefa Mackiewicza, pisarza, publicysty, patrona roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, brata Stanisława Cata, prawnika, premiera i redaktora dziennika Słowo, w którym swoje teksty publikował także Józef. Mackiewicz uważał, że jedynie prawda jest ciekawa.
Mackiewicz był reporterem przede wszystkim. Był takim reporterem, którego można by nazwać szalejącym reporterem chyba w okresie dwudziestolecia międzywojennego, a w latach trzydziestych był chyba najbardziej takim reporterem, który właściwie pisał o wszystkich regionach Polski. I o ile na przykład Melchior Wańkowicz pokazywał wtedy taką bardzo optymistyczną wizję Polski, to u Mackiewicza mamy, można powiedzieć, odwrotną stronę medalu. Mamy właśnie Polskę ludzi biednych, można powiedzieć, którzy nie widzą przed sobą przyszłości, Polskę prowincjonalną.
Do najpopularniejszych reportaży Józefa Mackiewicza do dziś zalicza się między innymi opis zbrodni hitlerowskich w Ponarach. Ponary Baza, zdaniem profesora Maciąga, to świadectwo wojny, które poraża jeszcze bardziej niż twórczość Borowskiego czy Nałkowskiej. Podobnie jak reportaż Widziałem na własne oczy, relacja Mackiewicza z Katynia.
Na wiosnę roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, gdy właściwie wojska niemieckie zaczęły odnosić już pierwsze klęski na froncie wschodnim, Niemcy ogłosili odkrycie grobów katyńskich właśnie w lesie smoleńskim. Po ogłoszeniu tego właśnie faktu organizowali Niemcy wycieczki, można powiedzieć, polskiej inteligencji, ale też prostych ludzi tak zwanych do Katynia, po to, żeby pokazać jakby bestialstwo, okrucieństwo właśnie bolszewickie, które miałoby pewnie kontrastować z władzą niemiecką, miało skłonić Polaków właśnie do zaakceptowania władzy niemieckiej. Sam reportaż jest taki właśnie bardzo porażający. Mackiewicz opisuje bardzo detalicznie, dokładnie można powiedzieć, ekshumację ciał polskich oficerów. Pokazuje, tam jest takie porównanie, porównuje ich właściwie do stłoczonych sardynek, te ciała w grobach właśnie smoleńskich.
Katyń, podobnie jak Powstanie Warszawskie czy Oświęcim, stał się jednym z naszych najważniejszych symboli narodowych, bardzo bolesnych, związanych z trwającą wiele lat walką o prawdę.
Dziś mówimy głośno, po agresji Z S R R na Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Armia Czerwona i N K W D rozpoczęły aresztowania ludności polskiej, zwłaszcza inteligencji, duchowieństwa, policjantów, urzędników państwowych, żołnierzy, ale też prawników, profesorów, lekarzy i artystów. Aresztowanych wojskowych umieszczono w obozach internowania na terenie Z S R R, a oficerów, osoby z wyższym wykształceniem i szczególnie aktywne patriotycznie w trzech obozach N K W D w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie. dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego, piąta rano. Od świtu dzień rozpoczął się szczególnie. Wyjazd karetką więzienną w celkach straszne. Przywieziono nas gdzieś do lasu, coś w rodzaju letniska. Tu szczegółowa rewizja. Zabrano mi zegarek, pytano o obrączkę, zabrano ruble, pas główny, scyzoryk.
Natura ludzka wskutek swej niedoskonałości nie jest w stanie posiąść prawdy absolutnej. Całkowitej prawdy nie zna żaden człowiek na tym świecie. To, co my, ludzie, nazywamy prawdą, jest zaledwie jej szukaniem. Szukanie prawdy jest tylko możliwe w wolnej dyskusji.
Losem żołnierza była także i przegrana, i niewola, ale także powrót do domu i ponowna walka. Broń nie składa się przed wrogiem, broń składa się przed samym sobą. Więc tylko od was zależy, czy będziecie żołnierzami, czy pokonani. Chcę jeszcze kilka słów powiedzieć do tych, którzy nie są zawodowymi żołnierzami, a którzy dzielą nasz los, których jest tu większość. Widzę przecież tutaj naukowców, nauczycieli, inżynierów, prawników. Widzę też malarza. Musicie wytrwać, bo bez was nie będzie wolnej Polski.
Bo celem Sowietów, tak, Rosjan, było zniszczenie Polski, Polaków i polskości. Związali drutem człowiekowi ręce i wyśmianego kładli w płytkie groby, żeby nie wzywał prawdy w testamencie. I już na zawsze był anonimowy, pisał o zbrodni katyńskiej Czesław Miłosz. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ówczesne władze radzieckie z Józefem Stalinem na czele postanowiły wymordować ponad dwadzieścia tysięcy Polaków. Polscy oficerowie byli zabijani głównie strzałem z pistoletu w tył głowy, z bardzo bliskiej odległości, a następnie wrzucani do masowych mogił. Na nich, jak na tych w Katyniu, sadzono las, aby zatrzeć ślady zbrodni.
Każda mogiła mówi: i ja miałem siostrę, żonę, narzeczoną, za mną tęsknił synek. Na mnie czekał brat i wierzyłem, że wrócę. Za sosen zasłoną, pod salwą wystrzałów runął cały świat.
Wcale go nie znałam, z tych paru słów, pomruków potajemnych, z ust pełnych wody przez tak długi czas, z dumy, że wszyscy na jego szkoły pracowali i był z niego wielki pan. Pozostał do dziś, Kozielsk, list, zapewnienie, jestem zdrowy.
I kulka w tył głowy.
Prawdą jest nie ta rzecz czy zjawisko, które ty jeden widzisz, czy jeden wiesz, a według praw dialektyki prawdą dopiero są rzeczy w powiązaniu z masowym zjawiskiem, jako rezultatem historycznego procesu.
Przez lata prawda o tym ludobójstwie była zakłamywana, bo propaganda sowiecka mord na Polakach przypisała Niemcom. Polscy komuniści, którzy zdobyli władzę po drugiej wojnie światowej, to kłamstwo wpisali do podręczników historii. Rodziny katyńskie wiele lat żyły w strachu i bólu. Odmawiano im nie tylko mówienia prawdy, ale też prawa do upamiętnienia swoich bliskich. Każda śmierć to osobna historia i wspomnienia, które wciąż żyją.
Byli młodzi, więc byli piękni. Ona miała na imię Anna, w rodzinie mówiono na nią Anda i była siostrą mojego dziadka Włodka Makuszki. On nazywał się Jan Piekielniak, był absolwentem filozofii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Anna i Jan poznali się prawdopodobnie w połowie lat trzydziestych ubiegłego wieku, zakochali się w sobie, pobrali i rozpoczęli wspólne życie w Kielcach, w pięknym mieszkaniu przy ulicy Chęcińskiej. Nadszedł koniec sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i młodzi mężczyźni, w tym oficerowie rezerwy, tacy jak mój dziadek Włodek Makuszka i Jan Piekielniak, zostali zmobilizowani i poszli walczyć. Mój dziadek miał więcej szczęścia, bo po kampanii wrześniowej zdołał wrócić do żony i córki do Lwowa. A Jan Piekielniak znalazł się w grupie polskich żołnierzy pojmanych i aresztowanych przez Sowietów. I wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został razem z innymi zamordowany w Katyniu.
Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny, piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł. Za mnie przytul go.
Moja ciotka Anda bardzo długo nie chciała wierzyć, że zginął. Miała nadzieję, że tylko zaginął, że wróci. Całe lata na niego czekała, wietrzyła ubrania z szafy, żeby nie zalęgły się w nich mole. W pewnym momencie zrozumiała, że faktycznie zginął w Katyniu, ale nigdy już nie odbudowała swojego życia osobistego. Całe życie pozostała samotna.
Właściwie żyjemy, co gorsza działamy, bez informacji. Informacje zastępuje propaganda.
Nie mówi się nikomu, co jest naprawdę, tylko to, co powinien za prawdę uważać. Kłamca, który kształtuje fakty tak, aby odpowiadały oczekiwaniom słuchaczy, zawsze będzie miał górę nad głosicielem prawdy, ale niewygodnej.
Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Rosjanie przyznali, że mordu dopuściły się ówczesne władze Z S R R. Instytut Pamięci Narodowej określił tę zbrodnię jako ludobójstwo. W czternastoletnim śledztwie rosyjskiej prokuratury zakończonym w dwa tysiące czwartym roku uznano, że mord nie był zbrodnią ludobójstwa i nikogo nie postawiono przed sądem. Na szczęście pamięć o Katyniu przywraca warszawskie Muzeum Katyńskie i znajdujące się w nim artefakty. Dokumenty, pamiętniki, listy, fotografie, medaliki, książeczki do nabożeństwa, kwity, medale, ordery, pierścionki, grzebienie, małe cząstki pamięci.
Historia zbrodni katyńskiej, historia kłamstwa katyńskiego, historia odkrywania prawdy to są tematy, które można u nas zobaczyć na każdym kroku. A straciliśmy naprawdę tysiące ludzi, którzy w okresie międzywojnia, tego krótkiego okresu, gdy odbudowywano i budowano Rzeczpospolitą, stanowili elitę intelektualną, stanowili elitę zawodową.
Osobowość każdego przemawia przede wszystkim wyrazem przedmiotów, które miał na sobie w ostatniej chwili, a które jeszcze żyją, bo mówią literami, które można odczytać. Nazwisko za nazwiskiem. Tysiące. Pisał Józef Mackiewicz. Tu w Muzeum Katyńskim znów myślę o przeszłości, która, jak pisał Norwid, jest dziś, tylko cokolwiek dalej. Tu wracają do mnie jeszcze jedne słowa z wiersza Ewy Lipskiej z tomu Pogłos, że historia znowu kiedyś nie wyłączy żelazka. Mówi z nadzieją ogień zapatrzony w drewno. Panie profesorze, jesteśmy właściwie kilka kilometrów od pańskiego rodzinnego domu. Las Turzański, nazywany także Małym Katyniem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Sowieci zamordowali tu blisko trzysta osób.
Akowców, członków naszego ruchu oporu. Tak, to moja mała ojczyzna. Do Górna mamy dziesięć kilometrów niecałe, do Sokołowa kilka kilometrów, do Turzy bardzo blisko, Trzebuska, Nienadówka i las, głusza, leśna, wielki las. I tutaj mamy pomnik pomordowanych. I jeszcze jeden element z moich rodzinnych stron. Ten pomnik, jego autorem jest pan Piotr Kida, mój przyjaciel, artysta, rzeźbiarz, już nieżyjący.
Pomnik bardzo symboliczny.
Pomnik bardzo symboliczny, dłonie wychodzące z ziemi. Tak, mordowani strzałem w tył głowy, rozstrzeliwani w sposób brutalny, pozbawieni ludzkiej godności, ale umierali jednak z honorem i te dłonie jako symbol ludzkiej dobroci wołają o pomoc, wychodząc z ziemi.
Ja, panie profesorze, w szkole uczyłem się o Katyniu, a pan kiedy po raz pierwszy usłyszał o zbrodni katyńskiej?
My żyliśmy, moje pokolenie, w innej sytuacji, byliśmy W komunizmie te bardzo wiele dziesiątek lat ja dowiedziałem się w szkole podstawowej od ojca. Zresztą na wsi była wiadomość, czy w ogóle przeświadczenie, że Katyń to nie jest dzieło Niemców, tylko to jest dzieło Sowietów. Dowiedziałem się od taty z Wolnej Europy, a potem już czytaliśmy różne nielegalne czasopisma, czy w ogóle książki i już wiedzieliśmy, czym jest Katyń.
To jest kłamstwo. Pan dobrze wie, że to jest kłamstwo.
Mieli naocznych świadków.
Panie majorze, Sowieci muszą łgać, żeby ukryć te zbrodnie, ale pan nie musi.
Pani generałowo.
Panu nie wolno.
Widziałem groby tych, z którymi byłem w Kozielsku. Patrzyłem, nie wierząc, że żyję. A powinienem być tam z nimi.
Powinien pan, panie majorze, świadczyć prawdę.
Tak równie dobrze mógłbym sobie palnąć w łeb.
Ktoś kiedyś powiedział, że historia ma zbyt wielu profesorów, ktoś inny, że historia lubi się powtarzać, że historia jest nauczycielką życia, że to uzgodniony zestaw kłamstw, ciężkostrawny bigos i że białe plamy historii to przeważnie plamy czarne lub czerwone. Czym tak naprawdę, panie profesorze, są w naszej historii białe plamy?
Białe plamy to ten okres, czy to zafałszowanie historii, które miało inną interpretację, albo było po prostu kłamstwem. Kłamstwem, tak jak kłamstwo katyńskie, nieprawdopodobne kłamstwo. Żyliśmy w tym kłamstwie, ponieważ władza Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, oficjalni też historycy głosili, że to było dzieło Niemców. Kłamstwo je, jest czymś potwornym. Kłamstwo nie buduje dobrych relacji między narodami, czy między grupami, czy między osobami. Kłamstwo jest czymś najgorszym, jeśli chodzi o bycie w relacjach między tobą a mną.
I tak naprawdę przez lata temat Katynia, temat zbrodni katyńskiej był tematem tabu, czyli...
Był to temat tabu, czyli temat, o którym nie wolno było pisać. W ogóle cenzura wszystko usuwała, co było o Katyniu, lepiej nie pisać, a jeśli już pisać, to zbrodnia ta była wynikiem działalności Niemców.
Profesor Jadwiga Puzynina napisała, że Katyń to symbol patriotyzmu, umiłowania wolności, ludzkiej solidarności, walki o prawdę, ale przede wszystkim symbol cierpienia i ofiary, a profesor Zbigniew Brzeziński, że Katyń to słowo kojarzące się z okrucieństwem, bestialstwem, kłamstwem, oszustwem, no i też symbol totalitaryzmu. Dla pana Katyń?
No dla mnie Katyń zawsze był rzeczą bardzo trudną do zrozumienia, czy w ogóle do pogodzenia się z tą rzeczywistością, która wydała Katyń, podobnież jak i Powstanie Warszawskie. Ja o Powstaniu Warszawskim nie mogłem czytać, ani nie mogliśmy tego oglądać przez wiele długich lat. Katyń dla mnie to nie tylko y, to, że ci oficerowie, kwiat polskiej inteligencji, byli pozbawieni praktycznie wszystkiego. Byli odarci z godności, ale w sumie jednak byli oni cały czas Polakami i nosili w sercu, przypuszczam, i wiarę, że to zło, którego doświadczają, ma jakiś sens, a także jako oficerowie mieli ogromną wiarę, że to życie dla ojczyzny nie będzie zmarnowane. Naród zrozumiał teraz Katyń, że Katyń to była jedna wielka ofiara na ołtarzu ojczyzny, która dała plon, to znaczy my powstaliśmy z komunizmu, zbudowaliśmy pewną świadomość narodową i mamy teraz to, że Katyń jest widziany w prawdzie.
Jeszcze rosną drzewa, które to widziały. Jeszcze ziemia pamięta kształt buta, smak krwi. Niebo zna język, w którym komendy padały, nim padłyby strzały, którymi wciąż brzmi.
Zdaniem profesor Puzyniny Katyń to także symbol utraconego dobra, symbol, który pozostał również w naszym języku, bo mamy i zbrodnię katyńską, i las katyński, i rodziny katyńskie, i groby katyńskie, i także nieugięte guziki Herberta.
Katyń wywołuje różne skojarzenia, ma swoją semantykę zarówno w odniesieniu do dobra, ale szczególnie w odniesieniu do zła. Dla mnie Katyń to symbol tego kosmicznego, tego piekła, diabolicznego zła, które jednak czyha na nas w każdym momencie, jeśli tylko my nie postępujemy tak, jak mówi dekalog. Katyń to także symbol, mimo wszystko, wiary, że to dobro jednak musi kiedyś zwyciężyć.
Pan, panie profesorze, także był odważny w szkole, kiedy pojawiał się choćby temat Katynia.
Tak, i pamiętam, moi koledzy to poświadczą, była jedna lekcja historii, kiedy zdenerwowani jakąś wypowiedzią pani profesor mówiliśmy o tym, że powiemy coś na ten temat, jeśli pani nam zagwarantuje, rzecz jasna, nietykalność.
I powiedziałem wtedy o transportach na Syberię po roku czterdziestym pierwszym, czterdziestym drugim i trzecim, w samym najgorszym mrozie. Kilkaset tysięcy Polaków z naszych regionów wschodnich zostało wywiezionych na Syberię. Wyobrażasz sobie, Adasiu, rodzinę dziadków, ojca, matkę, małe dzieci w najgorszym mrozie wiezionych na Syberię z domu. No i jeszcze mówiliśmy o Katyniu, mówiliśmy o tym, że to wszystko zaczęło się od paktu Ribbentrop-Mołotow. dwudziesty trzeci dzień sierpnia trzydziestego dziewiątego roku. O tym Katyniu już zdecydowano.
Panie profesorze, przy okazji kończącego się już roku Józefa Mackiewicza powracamy do tematu Katynia i właściwie na koniec naszej rozmowy chciałbym zapytać pana o to, dlaczego tak ważna jest walka o prawdę historyczną i dlaczego tak ważne jest to, aby pamiętać o historii, pamiętać o przeszłości i o prawdzie.
No ważne jest z tego względu, że po prostu naród musi wiedzieć, musimy wiedzieć, jak to wszystko było, żeby ominąć różne niebezpieczeństwa, które teraz czyhają. Zbrodnie, które teraz są dokonywane na Ukrainie, przypominają też zbrodnię katyńską. To zło jest kosmiczne, ono cały czas gdzieś tam stara się triumfować. Jeśli my poznamy prawdę, jeśli my w jakiś sposób zbudujemy też pomniki, krzyże katyńskie. Krzyż katyński jest takie pojęcie w języku polskim, to są krzyże, które były stawiane przez naszych obywateli, często nielegalnie, często bez pozwolenia władz, aby jeszcze za czasów komunizmu upamiętnić tę potworną zbrodnię. Taki krzyż katyński jest na przykład w Krakowie i tam zaczynały się różnego rodzaju demonstracje, bo ta prawda jest czymś, co jednak ocala i w sumie jest takim, powiedziałbym, uwolnieniem od przeszłości złej, kłamliwej, od przeszłości, która jest przeszłością zakłamywaną.
I tę prawdę ocala także literatura, dlatego na koniec w naszej części literackiej dwa wiersze Zbigniewa Herberta i Stanisława Barańczaka. Na początek Guziki w interpretacji Marcina Kwaśnego.
Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć. Świadkowie zbrodni. Z głębin wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie. Są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi. Lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lepką cząstką ziemi?
Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślaz i cisza jest na wysokościach i dymi mgłą katyński las. Tylko guziki nieugięte, potężny głos zamilkłych chórów, tylko guziki nieugięte, guziki z płaszczy i z mundurów.
To mnie nie dotyczy, ten dotkliwy chłód lufy przytkniętej do czyjejś potylicy. Nie mnie dotyczy, nie do mnie należy. Ani ta głowa, ani ta dłoń z pistoletem, ani ocena, kto ma rację i po czyjej stronie leży łopata, którą wykopano dół. A jednak czuję, że choć takie to nieważne, to przecież znieważa mnie.